dwudziestego ósmego września odbędą się uroczyste obchody jubileuszu piętnastolecia Północnej Izby Gospodarczej. Pierwsza część rozpocznie się uroczystym otwarciem nowej siedziby, służącej przede wszystkim przedsiębiorcom jako centrum biznesu i kształcenia.
To nie jest tak, że biuro robi sobie imprezę i zaprasza firmy i gości. My chcemy w ten sposób jakby skoordynować i, i, i zaprosić i podziękować wszystkim firmom, które tak długo są w Izbie. I postanowiliśmy, że dwudziestego ósmego września tego roku otworzymy oficjalnie tą siedzibę o godzinie dwunastej i dwudziestego ósmego dnia po otwarciu zaprosimy wszystkich członków Północnej Izby Gospodarczej na godzinę dziewiętnastą trzydzieści do hali opery.
Druga część to wieczorne obchody, które mają się odbyć w hali opery. Zostaną tam połączone dwie wizje światów, artystów i ludzi biznesu. Specjalny projekt wizualny przygotuje szczeciński kolektyw artystyczny.
Postanowiliśmy w trochę inny sposób oddać atmosferę tego piętnastolecia. Nie chcieliśmy się odwoływać do, do, do form, które już znamy, czyli Freedom Symphony i Dzieci Przełomu. Szukaliśmy jeszcze czegoś innego, jeszcze innej formuły, jeszcze innego spektaklu wizualnego, żeby, żeby oddać atmosferę, która towarzyszyła przez piętnaście lat powstawania i, i tworzenia i działania Izby.
Obraz współtworzy zespół, ponad, ponad dziesięcioosobowy zespół szczecińskich artystów. Za reżyserię całego spektaklu od strony wizualnej odpowiada pani Pawlowski, na pewno Państwu już znana. Wizualizacje po raz pierwszy będą mapowane na ekranie o strukturalnym, o struktura-, o strukturalnej konstrukcji, która też odzwierciedli tak naprawdę te piętnaście lat.
Wyjątkowe multimedialne widowisko ma być podzielone na trzy części. Pierwsza z nich nosi nazwę Przeszłość, która zbudowała przyszłość. Druga ma pokazać, że działalność Izby to dialog. Natomiast trzecia ma obrazować, w jakiej skali działa Izba.
Jest to taka świetna okazja, to piętnastolecie zbliżające się, żeby pokazać tych ludzi, którzy tworzyli izbę, która, mam wrażenie, dzisiaj odgrywa sporą rolę w regionie, żeby i tworzyli, i pracują na jej rzecz, żeby ich pokazać, żeby, żeby im podziękować. To jest również świetna okazja i po raz pierwszy Izba wystąpiła z taką inicjatywą, żeby niektórzy odznaczenia państwowe dostali.
Projektem towarzyszącym jest album historyczny.
Po przemyśleniu wydajemy album, którego tytuł nie do końca mi się podoba i może uda się go zmienić, on się nazywa Marki Szczecina, ale tak naprawdę jest to studwudziestostronicowy album o historii przedsiębiorczości w Szczecinie. Przedsiębiorczości, czyli nie tylko firm, nie tylko marek Szczecina, ale tego, w jaki sposób budowano miasto.
Oprócz przygotowanych atrakcji do końca września będzie trwała akcja piętnaście litrów krwi od Izby Gospodarczej, w której wezmą udział przedsiębiorcy i pracownicy.